Cześć, witajcie w poniedziałkowym haulu. Dzisiaj Wam pokażę zamówienie, które ostatnio poczyniłam. Jeżeli chodzi o kolorówkę, jeżeli chodzi o pielęgnację i różne inne dziwności kosmetyczne, o których się dowiecie w kolejnych filmikach, troszeczkę szerzej o nich opowiem, ponieważ zamierzam Wam zrobić filmik o dziwnościach kosmetycznych, jeżeli chodzi o marki azjatyckie, o pielęgnacji azjatyckiej. Co się tam pojawi ciekawego, bo naprawdę dużo się pojawia pytań odnośnie różnych składników, różnych produktów i ja Wam chciała szerzej pokazać tą pielęgnację azjatycką, że czasami coś, co dziwnie brzmi, daje naprawdę spektakularne efekty i naprawdę się sprawdza w naszej pielęgnacji, także musimy iść o krok do przodu i troszeczkę się zapoznać z takimi produktami. Natomiast dzisiaj Wam pokażę, zacznę może w ogóle od pielęgnacji. Bardzo długo się zastanawiałam nad marką Palmer's. Ja już kiedyś miałam taką próbkę dosyć dużą balsamu do ciała i naprawdę byłam zadowolona. Uważałam, że naprawdę produkty są godne uwagi, ale nie chciałam czegoś właśnie czekoladowego, bo inny produkt o takim zapachu niedługo do mnie przyjdzie, też Wam pokażę to na bieżąco. I stwierdziłam, że jeszcze nie testowałam wersji oliwkowej. Ja bardzo lubię w ogóle wszelkiego rodzaju, jak wiecie, oliwkowe produkty. Bardzo mi się też fajnie sprawdził ten balsam z Eveline, także stwierdziłam, że nie wąchając go w żadnym sklepie, bo wiem, że chyba w Hebe jest bardzo dużo produktów marki Palmer's, ale jak zobaczyłam cenę i w ogóle objętość tego balsamu, to stwierdziłam, że po prostu to jest coś, czego szukałam. Zwłaszcza, że Palmer's ma bardzo dobrą opinię, no i oczywiście ma pompkę, więc ja po prostu go stawiam, wyciskam jedną pompkę na jedną nogę, na drugą, na dłonie, na ręce, na tutaj dekolt, więc po prostu na całe ciało, nie wiem, z 6 pompek używam, więc to nie jest aż tak dużo, a naprawdę widzę duże nawilżenie mojej skóry, w ogóle nie jest ani przesuszona, mimo że to nie jest taki efekt takiej mokrej skóry ciężkiej i to jest właśnie dobre, ponieważ teraz jak jest lato, nie chcemy tak się lepić, żeby te wszystkie pyłki nam się przyklejały do skóry, więc stwierdziłam, że ten balsam będzie naprawdę fajnym rozwiązaniem. I propos pielęgnacji całego ciała, ja też bardzo często sięgam, jak mi się nie chce balsamować, to sięgam po olejki. I nie do końca jestem zadowolona z tego olejku marki Evre. On się na początku fajnie sprawdzał, ale mam wrażenie, że do niego się dostała woda i już nie jest taki dobry. Nie wiem, czy tam się coś skropliło. Generalnie nie wiem, co się stało, ponieważ do tej pory byłam ogromnie z niego zadowolona, a teraz po prostu kicha i zużywam go tak nie aż takim dużym zadowoleniem jak ostatnio. I stwierdziłam, że zobaczę sobie jakiś olejek do ciała, bo jeszcze nie znalazłam takiego świętego graala. Uwierzcie mi, jest bardzo trudno mi znaleźć taki super, super olejek. No i tutaj jest argan, migdały i witamina E, to jest firma Marion. Beauty Body Multi Oil, odżywczy olejek do ciała, lekka formuła, bez tłustych plam. Bardzo w ogóle ładnie pachnie, tak wakacyjnie.
Także tak w ogóle grejpfrutem. Ja mam wrażenie, że tu jest grejpfrut. On się szybko wchłania. Tutaj mamy olejek arganowy ze słodkich migdałów, ze słonecznika i witaminę E. Powoduje wygładzenie i rozświetlenie skóry. Ja w lipcu wyjeżdżam na urlop nad morze, więc udało mi się, słuchajcie, mamy jednak możliwość wyjazdu, więc z niego skorzystaliśmy na ponad tydzień, więc jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolona, bo ja żyć bez morza nie mogę, więc na pewno sobie ten olejek wezmę ze sobą. I jeśli bym tak się spektakularnie nie opaliła jeszcze przed wyjazdem, a bym chciała na przykład wieczorem, żeby moje nogi lśniły, jestem w ogóle... Boję się tego kosmetyku, ale widzę na YouTubie, że dziewczyny sobie z tym radzą, robią testy na żywo. Airbrush Legs to jest Sally Hansen. Ja mam Light Glow, tak? Czyli ja mam ten jaśniejszy efekt. W ogóle można go na dłonie, na ręce używać, na dekolt, więc no zobaczymy. Tutaj mamy 75 ml. Dziewczynom starcza na dwa sezony, więc ja mam nadzieję, że u mnie też tak będzie, zwłaszcza że pewnie codziennie go nie będę używać. Ja raczej nie jestem aż taką maniaczką takiego, wiecie, idealnego, wszystkiego tak dopiętego na ostatni guzik, oczywiście paznokcie, makijaż, strój i tak dalej. Ale czy ja tak się przejmuję, czy mam aż tak bardzo opalone nogi, to nie. Ale ten produkt na pewno mi się sprawdzi na różnego rodzaju wesela, jak nie będę chciała zakładać rajstop, a szykuje mi się takie w sierpniu, więc generalnie no, będę na to przygotowana w takim razie. Jeżeli chodzi o pielęgnację włosów, to tradycyjnie tadam, tadam, Batiste Deep Dark Brown, to jest do włosów ciemnych. Ja go używam, praktycznie starcza mi na półtora miesiąca i zawsze sobie robię zapas tego kosmetyku. Jest naprawdę fenomenalny. Kiedyś we vlogu i jeszcze później pojawił się u mnie test na żywo, także jeżeli jesteście ciekawi, jaki efekt daje, jak w ogóle robi taki volume na włosach, bo naprawdę to jest bardzo fajny efekt, to zajrzyjcie do mojego kanału. Gdzieś tak z 3 miesiące temu robiłam jego test, naprawdę uwielbiam go, mimo że lubię wszystkie praktycznie szampony Batiste, to ten mi się sprawdza najlepiej. No i też nie jest aż taki drogi, bo kosztuje w granicach 14 zł. Propos pielęgnacji i tych dziwności kosmetycznych, pokażę Wam coś, czego absolutnie się nie boję, bo ja mam zaufanie do kosmetyków koreańskich. To jest Natural Breath Cheese Repair Cream i to jest krem ze sfermentowanym serem, z ekstraktem ze sfermentowanego sera. Absolutnie tak nie pachnie, nie bójcie się, naprawdę pachnie jak kosmetyk pielęgnacyjny. To jest marka Mizon. W ogóle marka Mizon ma bardzo dużo takich dziwności, typu wyciągi ze śluzu, ze ślimaka. Jest to jedna z takich marek, która dużo inwestuje w takie dziwności i tym się też przede wszystkim wyróżnia, tak? Są kosmetyki takie jak Dr. G, które są takie stonowane właśnie, silnie działające, jednocześnie bardzo są ekskluzywne, a na przykład Mizon to jest taka, moim zdaniem, robi sobie taki fun z pielęgnacji. No i coś takiego też znalazłam na stronie. Bardzo mnie ciekawił ten krem już od chyba miesiąca, od kiedy się ukazała informacja na Ekobiecej, że mają w asortymencie taki właśnie produkt. Stwierdziłam, że no, trzeba go wypróbować, skoro tak dziewczyny go chwalą na swoim Facebooku i Instagramie. No i propos kolejnych kosmetyków z Mizon, to tutaj wybrałam sobie, bo skończył mi się krem z Resibo, mam jeszcze jeden, ale stwierdziłam, że chciałabym coś takiego fajnego na dzień, ponieważ Resibo jest dosyć ciężkim kremem, mimo że też się super sprawdza, to jednak ja wolę taką szybciej wchłaniającą się konsystencję i stwierdziłam, że tutaj wyszukam sobie coś właśnie z ekstraktem ze śluzu ze ślimaka, to jest Snail Repair Eye Cream od marki Mizon, czyli krem z wyciągiem ze śluzu ze ślimaka, 15 ml. Taki kremik będzie też u mnie na rozdaniu, więc polujcie, bo naprawdę będzie warto przetestować taką pielęgnację azjatycką. No i propos kremu, wiecie, że ostatnio zainwestowałam w nową pielęgnację, ale bardzo lubię żel z Mizona właśnie z ekstraktem ze śluzu ze ślimaka, więc jeżeli jest na przykład bardzo upalna taka pogoda, to wtedy sięgam po tamten krem. I stwierdziłam, że będę go mieszać razem ze ślimakowym kremem, żeby jeszcze spotęgować ten efekt działania tego wyciągu. I to jest Multifunction Formula All in One Snail Repair Cream od marki Mizon ponownie. 35 ml, taka tubeczka, bardzo fajny też aplikator i ta konsystencja tego kremu jest po prostu fenomenalna. Ona jest taka żelowa, leciutka, słuchajcie, ona Wam się po prostu bardzo ładnie też pachnie, no po prostu super uzupełnienie tego żelu. To jest bardzo, bardzo leciutka formuła, więc na pewno sobie na wakacje wezmę ten krem, bo na pewno nie będę brała tego całego tabunu, a chciałabym coś takiego szybko wchłaniającego się, żebym nie myślała o tym, że kolejna, kolejna warstwa. Mimo że taką pielęgnację teraz stosuję, to jednak wiecie, na wakacjach, gdzie cały czas jesteśmy w ruchu, cały czas jesteśmy, wiecie, w trakcie różnych rozmów, biegania, gadania, opalania się, więc na pewno coś takiego lekkiego Wam się by przydało. I propos pielęgnacji, tutaj mam jeszcze trzy maseczki, bo jak wiecie, teraz naprawdę jestem na etapie, od kiedy znalazłam te liftingujące maseczki z Holika Holika, to jestem po prostu fanem po prostu maseczek w płachcie. W ogóle azjatycka pielęgnacja to jest teraz dla mnie fenomen ogromny. I bo kończy mi się też, skończyły mi się właśnie kremy, pokażę Wam w denku te kremy z Make Me Bio, bo jeszcze dałam mojej babci odlewkę, mojej koleżance, no i tak mi się zrobiło tyle, tyle i w końcu ja zużyłam chyba z tego połowę tylko produktu, ale dobrze, bo powiem Wam szczerze, moja babcia się na nie skusiła i też jej zamówiłam pełnowymiarowe opakowanie. Moja koleżanka zresztą też, więc nic nie ginie w eterze. I tu są maseczki. Tu jest maseczka z działająca silnie rewitalizująco, liftingująco. Syn-Ake to najsilniejszy peptyd rozkurczający, jest całkowicie bezpieczny dla skóry i to jest, może być służyć jako zabieg bankietowy przed ważnym wyjściem. I to jest produkt, maseczka Skin79 z wyciągiem właśnie z jadu węża. Zresztą widzicie taką wężową skórę, no po prostu super. No dla mnie Czegoś takiego właśnie brakuje w europejskiej pielęgnacji. Europejczycy są za mało odważni moim zdaniem. Mimo że to wcale pewnie tutaj aż tak dużo nie ma tego jadu węża, no bo wiadomo, że wszystko w granicach bezpieczeństwa. I tutaj mamy maseczki z marki Mizon. Ta jest tutaj odświeżająca maska, idealna do skóry zmęczonej i poszarzałej. A tutaj mamy nawadniającą maskę, także na lato naprawdę mam już spory zapas, bo mam i Dr. G, i Mizon, i Skin 79, i jeszcze Holika Holika mi zostało chyba 3 albo 4 sztuki, bo też oddałam koleżance jedną, więc na pewno mam spokój na co najmniej 2 miesiące. I ostatnia rzecz z pielęgnacji, taka bardziej wspomagająca, jak jesteśmy na wyjazdach, to są takie specjalne takie opakowania. Ja w ogóle będę Wam robić filmik o letnim niezbędniku, także tam na pewno wszystko się pojawi. Myślę, że no tak mi się wydaje, że w przyszłym tygodniu będzie na pewno jakaś właśnie taka wyjazdowa kosmetyczka. No i przechodzimy do kolorówki. Zacznę może od kremu BB. U mnie tego ostatnio bardzo dużo, ale nie mogłam się powstrzymać, bo jak zobaczyłam to słodkie opakowanie, to stwierdziłam, że zresztą bardzo lubię w ogóle markę Holika Holika. To jest Sweet Cotton Pore Cover BB Cream SPF 30. Ma takie bardziej matowe wykończenie. W ogóle ma super krycie podobno. Ładny kolor, bo ja w ogóle wybrałam 01 Soft Beige. Także przetestujemy sobie go w najbliższym chat make-upie, także na pewno taki filmik się pojawi, bo ja uwielbiam takie filmy oglądać. I do tego też zamówiłam sobie gąbeczkę z Real Techniques. Stwierdziłam, że dam jej jeszcze jedną szansę. Dużo mi też pisałyście, że to jest jedna z Waszych ulubionych gąbeczek. Nie wiem, widocznie po prostu nie był jej czas, kiedy ją testowałam. Może teraz zmienię zdanie. Dwupak się bardzo opłaca, bo dwupak kosztuje chyba 50 zł, a ta kosztowała 20 chyba 9, natomiast no dwupak bardziej się opłaca, ale stwierdziłam, że na razie sobie przetestuję jedną. To jest Real Techniques Samantha Chapman, Sam and Nick. Dziewczyny, wiecie, z kanału na YouTube bardzo promują swoje właśnie kosmetyki. No i marka Milani. Ja powiem Wam szczerze, że markę Milani pierwszy raz zobaczyłam u E jak Ewy, także bardzo Cię kochana serdecznie pozdrawiam, bo jak mi pokazałaś u siebie na kanale ten rozświetlacz, to myślałam, że padnę, po prostu są fenomenalne te kosmetyki. I zawsze krążyłam, żeby zamówić, bo niestety nikt nie sprowadza Milani na razie na polski rynek, oprócz właśnie kobiecej. No i tam się pojawiły podkłady. To jest akurat Natural Glow Brush On Liquid Makeup. Taki z pędzelkiem podkład. No jestem bardzo ciekawa, bo ja właśnie chciałam rozświetlający podkład, szukałam czegoś nowego. Jeżeli na przykład nie będę używać kremu BB, to zobaczymy sobie go w chat make-upie. I drugi produkt Milani Powder Foundation, To jest coś dziwnego, ja w ogóle raczej nie używam takich produktów, ale mnie zaciekawiła formuła. Taka bardzo, bardzo, to jest niby taki puder w kompakcie. Nie wiem, czy ja go nie będę używać przypadkiem jako tylko pudru, ale zobaczymy, może uda mi się go użyć jako właśnie podkładu. Także marka Milani w ogóle ma przepiękne opakowanie, jak widzicie. Tutaj mamy w środku lustereczko i mamy gąbkę. Ta gąbka jest fajna, więc na pewno go ją użyję w teście. Tutaj mamy takie sitko, więc ta gąbka ma troszeczkę tego powietrza w środku, więc nie kiśnie w środku. Dobra, puder ryżowy marki Paese. No i tutaj właśnie będę miała zagwozdkę, ponieważ ja bardzo byłam go ciekawa, moja koleżanka mi go polecała. No i jest drogi, ale stwierdziłam, że go po prostu porównam z pudrem marki Ekocera, także zobaczymy. Jeszcze go nie testowałam, dlatego też on się nie pojawi w filmiku z pudrami, bo w środę będzie filmik z pudrami moimi, które używam teraz na bieżąco, natomiast jeszcze go nie testowałam, więc nie będę się wypowiadać, nie będę Wam go pokazywać w tamtym filmie. I coś, na co bardzo, bardzo polowałam, już Wam to mówiłam, matowy bronzer marki HEAN i to jest produkt, który po prostu dla mnie jest fenomenalny. Ja używam to trio i tutaj też mam wykonturowaną nim buzię, także zobaczymy, czy to jest ten sam odcień, co w tamtym trio, także będę Wam dawać znać na bieżąco. No i dwa róże, marka Milani i marka Bourjois. Na róż z Bourjois namówiła mnie moja koleżanka, która bardzo sobie chwali te róże i w ogóle jej się też marzył kolejny odcień. To jest akurat Lila Odor Golden Lilac 33. Piękny, piękny, naprawdę piękny kolor, także jestem go ciekawa. One są bardzo delikatne, więc coś dla mnie. I tutaj mamy taką nakładaczkę, czyli taki specjalny mały pędzelek, który możemy sobie po prostu brać na wyjazdy. I Milani Bake, czyli wypiekany bronzer, Koralina 08. Ach, ten kolor, no po prostu zabił mnie. Jak zobaczyłam go na stronie i później na swatchach, po prostu mnie zabił. Piękny. Trochę ma dużo brokatu, ale zobaczymy, może damy radę, może się to nie będzie osypywać, ale kolor jest po prostu przecudowny i ten właśnie brokat mi tak wadzi, ja tego nie widziałam na swatchach, no ale zobaczymy, zobaczymy w chat make-upie. I propos marki, która się pojawiła ostatnio właśnie na stronie, to jest nowość. To są już ostatnie produkty, które Wam chciałam pokazać, to jest marka Nabla. Nabla wypuściło paletki, w ogóle zobaczcie, jakie piękne opakowanie. Powiedziałabym słowo na Z, ale nie wypada, naprawdę piękne. Tutaj mamy kasetkę na 6 cieni, dlatego też ja w chat make-upie Wam pokażę 6 nowych cieni i wybrałam sobie właśnie do tej paletki 6 wkładów.
No, zobaczymy. Naprawdę bardzo fajne kolory. Takie jasne, takie słoneczne kolory i takie troszeczkę ciemniejsze śliwki. I ostatnim kosmetykiem jest Sleek Liquid Palette w kolorze Showgirl. To jest Lipstick Palette. To jest 857. Sleek ma w ogóle taką dziwną numerację. I to jest, słuchajcie, taki kolor. Piękny. Rewelacyjny, bym powiedziała. Także dajcie znać, czy używałyście, bo widziałam u zmalowanej właśnie, jak sobie mieszała te kolory i też mi się bardzo właśnie to podobało. Patrzę, czy coś jeszcze Wam miałam pokazać. Nie, to by było na tyle. Dajcie znać, czy Wam się haul podobał. Ja jestem ciekawa w ogóle Waszych opinii. A i słuchajcie, ostatni produkt, który Wam chciałam pokazać, również wersja ślimakowa, to jest pianka do mycia buzi. Ja szukałam czegoś takiego, co byłoby troszeczkę większe niż ta pianka z Clarinsa. I troszeczkę tańsza, bo tutaj mamy aż 200 ml, tam mieliśmy 120 i tamta kosztowała chyba około 90 zł, ta w granicach chyba 60. Tak samo silnie, słuchajcie, zmywa makijaż. W ogóle możecie cały makijaż sobie zmyć tą pianką. Jest naprawdę genialna. To jest po prostu wasze must have, jeżeli chodzi o szybkie zmywanie makijażu, bądź ewentualnie też rewelacyjnie się sprawdza z Foreoluną. Także zobaczymy, pokażę Wam w jakimś może spa, jak ona się sprawdza, w ogóle się mega pieni, także dosłownie kropelka na Waszą Foreolunę, także ona będzie mega wydajna, starczy Wam na pewnie rok, spokojnie. Ja bym tak przynajmniej chciała, ponieważ chciałabym już mieć spokój z tymi produktami do mycia buzi i chciałabym mieć taki stały produkt. A pamiętam, że Clarins starczyła mi na ponad pół roku, więc naprawdę była wydajna. Ma taką fajną formułę, więc zobaczymy. Także to by było na tyle, kochani, dajcie znać, co sądzicie o zakupach, czekam na Wasze komentarze i widzimy się już jutro. Trzymajcie się, pa pa!